Polityka społeczna wobec seniorów została w ostatnich latach uznana przez wiele samorządów za jeden z priorytetów i nie inaczej jest w przypadku działań podejmowanych przez wójta Ryszarda Jasionasa oraz jego współpracowników. Jednym ze sposobów troski o osoby starsze są kluby Senior Plus, które zapewniają wszechstronną aktywizację jego członków. W całym powiecie szczecineckim istnieje już 7 takich placówek, ale dzięki staraniom lokalnych władz aż 4 z nich funkcjonują na terenie gminy Szczecinek. Dziś przyglądamy się najmłodszemu z nich, ulokowanemu w Parsęcku. Tutejszy klub Senior Plus został otwarty w styczniu tego roku, ale jego powstanie wójt gminy Szczecinek zapowiadał już przy okazji otwarcia bliźniaczej placówki w Turowie przed rokiem.
Klub funkcjonuje w oparciu o miesięczny plan zajęć od poniedziałku do piątku w godzinach od 9 do 15. I tak są zajęcia kulinarne, manualne, które odbywają się właśnie w tej chwili. Po manualnych dzisiaj akurat mamy zajęcia z terapii zajęciowej, zajęcia ruchowe, fizjoterapia, zajęcia z psychologiem i wiele innych. W chwili obecnej jest ponad 20 uczestników klubu. Na liście głównej mam 15 seniorów, a na liście rezerwowej mam 9 osób.
To są zajęcia plastyczne. Ja jestem emerytowanym nauczycielem, więc pracowałam z dziećmi, teraz pracuję z seniorami i pracowałam tutaj na tym terenie, więc to ci seniorzy to są rodzice, dziadkowie dzieci, które wychowywałam tu w szkole. A z seniorami no, praca jest bardzo fajna. Seniorzy bardzo chętnie pracują. Dzisiaj robimy kolejny etap wianków takich wiosenno-wielkanocnych. Dzisiaj malujemy domki, kurki, zajączki takie płaskie i będziemy montować, na kolejnych zajęciach będziemy montować wianek, taki jak właśnie tam jest na oknie zawieszony. Założyłam, że zajęcia będą tematycznie związane z porami roku, z wydarzeniami, które nas czekają. Tak to się odbywa.
Co ważne, podobnie jak w przypadku pozostałych klubów Senior Plus na terenie gminy Szczecinek, do Parsęcka na zajęcia niesłusznie kojarzone tylko z paniami bardzo chętnie uczęszczają również panowie.
Jest nas w sumie 4 mężczyzn na ponad 20 kobiet, ale zajęcia są na tyle ciekawe, że nas też zainteresowali te tematy, które są prowadzone. Mamy bardzo ciekawe zajęcia. Pani Świetlicowa Organizuje nam spotkanie na przykład z psychologiem, też zajęcia kulinarne są prowadzone, zajęcia rękodzieła, w których wszyscy bardzo chętnie uczestniczymy. Lubię malować, no i w takich ręcznych pracach to bardzo bym się chciał wykazać na przykład w rzeźbie.
To są ważne sprawy, raz, że integracja grupy, a dwa, że troszeczkę też wyrywają się z domu. Kolejna sprawa to troszeczkę rozruszać się też i manualnie, i ruchowo, bo wiadomo, że dłonie, ręce pracują, więc to też jest ważne.
Wszechstronna oferta zajęć i aktywności sprawia, że każdy z członków znajdzie coś skrojonego idealnie dla siebie. Zajęcia manualne nie są pani ulubionymi, ale na pewno są jakieś, które pani lubi bardzo.
Tak. Na przykład lubię grać w ping-ponga, no lubię inne rzeczy robić. Gimnastykę, gotować. Najlepsze są zabawy. Świetne są. Można się wyskakać, energię spożytkować. Super jest. No i fajnie jest w ogóle.
Wciąż panująca zima nie pozwala wprawdzie na zbyt częste aktywności na świeżym powietrzu, ale jak nas zapewniono, wszystko się zmieni wraz z pierwszymi promieniami słońca.
Tak, będą przewidziane wycieczki w teren, a z tego co wiem, że najbliższy termin to mam chyba wyjazd do Koszalina, do teatru. Będą też wyjazdy na basen.
Czyli ogólnie rzecz biorąc, bardzo pan sobie chwali przychodzenie tutaj.
Tak. Będąc na emeryturze, jestem już szósty rok, także jestem zadowolony z prowadzonych tu zajęć.
Pewnie, przecież to widać. To wszystkie przychodzą, nawet ponad limit. No, a jeszcze ilu by się chciało zapisać na pewno.